Błogosławieństwo i pokój niech będą z wami, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dziś gromadzimy się w duchowej jedności, by skierować nasze serca ku Bogu, prosząc Go o błogosławieństwo, ochronę i łaskę dla naszych córek. Niezależnie od ich wieku, niezależnie od etapu życia, na którym się znajdują, nasze córki są darem od Boga, światłem w naszym życiu, powodem do radości, ale także troski. Dlatego dzisiaj zapraszam Was do modlitwy szczerej, głębokiej i pełnej wiary. Zanim rozpoczniemy, poświęćmy chwilę, by pomyśleć o tych, za których dziś chcemy się modlić. Zamknijmy oczy i powierzmy Bogu ich imiona, ich historie, ich marzenia i ich lęki. Niech ta chwila będzie święta. Panie Boże, Ty jesteś Stwórcą wszelkiego życia, Ty dałeś nam córki jako znak Twojej miłości i zaufania. Oddajemy je dzisiaj pod Twoją opiekę. Strzeż ich serc i umysłów, aby zawsze kroczyły drogą prawdy i dobra. Uczyń ich życie pełnym światła i pokoju. Niech Twoje słowo będzie lampą dla ich stóp i światłem na ich ścieżce, jak mówi Psalm 119. Twoje słowo jest pochodnią dla moich nóg i światłem na mojej ścieżce. PS 119, 105. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za nasze córki, za ich uśmiech, za ich obecność, za każdy dzień, w którym możemy je kochać i wspierać. Wiemy, że świat nie jest łatwym miejscem. Wokół nich jest wiele pokus, wiele niepewności, wiele dróg, które mogą prowadzić daleko od Ciebie. Dlatego prosimy, Panie, bądź ich przewodnikiem. Daj im serce mądre i roztropne, aby odróżniały dobro od zła. Niech zawsze szukają Ciebie i Twojej sprawiedliwości, jak mówi Ewangelia, szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. MT 6, 33. Panie, powierzamy Ci szczególnie te córki, które dziś cierpią. Te, które są zagubione, które nie widzą nadziei, które oddaliły się od Twojej miłości. Ty jesteś dobrym pasterzem, który idzie za każdą zagubioną owcą. Panie, odnajdź je. Przyprowadź do swojego serca. Przywróć im pokój i radość. Jak mówi Księga Jeremiasza, albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, by zapewnić wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Junior 29, 11. Boże, niech Twoja mądrość i siła będą obecne w życiu naszych córek. Niech ich ręce będą gotowe do pomocy, niech ich usta mówią słowa prawdy i miłości, niech ich serca będą wolne od strachu i pełne odwagi. Daj im mądrość Esterii, siłę Deborii, wiarę Maryi. Ucz ich ufać w Twoją opatrzność, tak jak ufała Ci Maryja, mówiąc, oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Ełka 1, 38.
Duchu Święty, zstąp na nasze córki i napełnij je swoimi darami. Daj im dar mądrości, by wybierały dobro. Daj im dar rady, by potrafiły odróżniać prawdę od kłamstwa. Daj im dar męstwa, by nie bały się iść pod prąd, gdy świat będzie je kusił fałszywymi obietnicami. Niech ich wiara będzie mocna jak skała, niech ich serce będzie otwarte na Twoje działanie. Panie, prosimy także za rodziców, za matki i ojców, którzy martwią się o swoje córki, którzy pragną dla nich dobra, ale nie zawsze wiedzą, jak je chronić. Daj im, Panie, siłę i cierpliwość. Naucz ich ufać, że Ty masz dla ich dzieci najlepszy plan. Jak mówi Księga Przysłów, wychowuj chłopca według drogi, którą ma iść, a nie zejdzie z niej, nawet w starości, PRZ 22, 6. Panie, bądź obecny w każdej rodzinie. Niech domy naszych córek będą pełne pokoju, niech ich serca będą wolne od lęku, niech zawsze wiedzą, że mogą do Ciebie wrócić, niezależnie od tego, jak daleko się oddalą. Ty jesteś Ojcem miłosierdzia, Ty czekasz na każde swoje dziecko, tak jak ojciec z przypowieści czekał na syna marnotrawnego. Ojcze Niebieski, przychodzimy do Ciebie z pokorą i ufnością, powierzając Ci nasze córki. Ty, który jesteś źródłem wszelkiego dobra, otaczaj je swoją opieką, prowadź je ścieżkami sprawiedliwości i miłości. Daj im siłę, aby mogły stawiać czoła wyzwaniom życia, daj im mądrość, aby podejmowały dobre decyzje, daj im pokój, aby zawsze czuły Twoją obecność w swoim sercu. Panie, błogosław je, strzeż ich i prowadź do światła Twojej prawdy. Amen. Drodzy przyjaciele, modlitwa to nie tylko słowa, to przede wszystkim spotkanie z Bogiem, który jest miłością. Kiedy modlimy się za nasze córki, nie tylko prosimy o ich dobro, ale także wyrażamy naszą miłość do nich. Pamiętajmy, że modlitwa ma moc przemiany, ma moc przyciągania łaski Bożej. Jak mówi święty Augustyn, modlitwa jest kluczem, który otwiera niebo. Dlatego też nie ustawajmy w modlitwie, niech nasze prośby będą wytrwałe i pełne wiary. W Ewangelii święta Marka czytamy, wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy, MK 9 i 23 setne. Te słowa są dla nas dzisiaj przypomnieniem, że wiara ma moc czynienia cudów. Kiedy modlimy się za nasze córki, niech nasza wiara będzie jak ziarno gorczycy, które choć małe, może wzrosnąć i stać się wielkim drzewem. Niech nasza wiara będzie jak światło, które rozprasza ciemności i prowadzi nasze córki do Boga. Drodzy bracia i siostry, w tej chwili modlitwy chciałbym, abyśmy pomyśleli o tych wszystkich sytuacjach, w których nasze córki potrzebują Bożej interwencji. Może to być trudny okres w szkole, problemy w relacjach, choroba czy zwątpienie. Niech nasza modlitwa będzie jak most, który łączy ich serca z sercem Boga. Niech nasze słowa będą jak krople wody, które padają na spieczoną ziemię i przynoszą ulgę.
Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię, MT 11 i 28 setnych, przyjmij nasze modlitwy za nasze córki. Daj im siłę, aby mogły przetrwać trudne chwile, daj im nadzieję, aby widziały światło w ciemności, daj im miłość, aby zawsze czuły się kochane i akceptowane. Amen. Drodzy przyjaciele, modlitwa to także akt zaufania. Kiedy modlimy się za nasze córki, powierzamy je Bogu, ufając, że On wie, co jest dla nich najlepsze. Jak mówi psalmista, zaufaj Panu z całego serca, a nie polegaj na własnym rozumie. PRZ 3 i 5. Niech nasze serca będą pełne ufności, że Bóg zatroszczy się o nasze córki, że poprowadzi je bezpieczną drogą i że uczyni je narzędziami swojej miłości. W tej chwili modlitwy chciałbym, abyśmy pomyśleli o tych wszystkich matkach i ojcach, którzy z troską i miłością patrzą na swoje córki. Niech nasza modlitwa będzie wyrazem naszej wdzięczności za ten dar, jakim są nasze dzieci. Niech nasze słowa będą jak kwiaty, które składamy u stóp Boga, dziękując Mu za każdy dzień, który spędzamy z naszymi córkami. Dziękujemy Ci, Panie, za nasze córki, za ich życie, za ich uśmiech, za ich miłość. Dziękujemy Ci za każdy dzień, który spędzamy razem, za każdą chwilę radości i za każdą łzę, która nas zbliża do Ciebie. Błogosław nasze córki, prowadź je i strzeż. Amen. Drodzy bracia i siostry, modlitwa to także akt miłości. Kiedy modlimy się za nasze córki, wyrażamy naszą miłość do nich, ale także naszą miłość do Boga. Jak mówi święta Jan, MY miłujemy, ponieważ Bóg sam pierwszy nas umiłował 1 J 4 i 19 setnych. Niech nasza modlitwa będzie wyrazem tej miłości, która płynie z serca Boga i która ogarnia nasze córki. W tej chwili modlitwy chciałbym, abyśmy pomyśleli o tych wszystkich sytuacjach, w których nasze córki potrzebują naszej modlitwy. Może to być trudny egzamin, ważna decyzja, choroba czy zwątpienie. Niech nasza modlitwa będzie jak światło, które rozprasza ciemności i prowadzi nasze córki do Boga. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. J 8 i 12 setnych, oświeć nasze córki swoją światłością. Daj im mądrość, aby podejmowały dobre decyzje, daj im siłę, aby przetrwały trudne chwile, daj im pokój, aby zawsze czuły Twoją obecność w swoim sercu. Amen. Drodzy przyjaciele, modlitwa to także akt nadziei. Kiedy modlimy się za nasze córki, wyrażamy naszą nadzieję, że Bóg zatroszczy się o nie, że poprowadzi je bezpieczną drogą i że uczyni je narzędziami swojej miłości. Jak mówi święta Paweł, a nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany RZ 5 i 5.
Niech nasza modlitwa będzie pełna nadziei, że Bóg uczyni cuda w życiu naszych córek. W tej chwili modlitwy chciałbym, abyśmy pomyśleli o tych wszystkich sytuacjach, w których nasze córki potrzebują naszej modlitwy. Może to być trudny egzamin, ważna decyzja, choroba czy zwątpienie. Niech nasza modlitwa będzie jak światło, które rozprasza ciemności i prowadzi nasze córki do Boga. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. J 8 i 12 setnych, oświeć nasze córki swoją światłością. Daj im mądrość, aby podejmowały dobre decyzje, daj im siłę, aby przetrwały trudne chwile, daj im pokój, aby zawsze czuły Twoją obecność w swoim sercu. Amen. Drodzy bracia i siostry, modlitwa to także akt wdzięczności. Kiedy modlimy się za nasze córki, wyrażamy naszą wdzięczność za ten dar, jakim są nasze dzieci. Niech nasza modlitwa będzie wyrazem naszej wdzięczności za każdy dzień, który spędzamy z naszymi córkami, za każdą chwilę radości i za każdą łzę, która nas zbliża do Boga. Dziękujemy Ci, Panie, za nasze córki, za ich życie, za ich uśmiech, za ich miłość. Dziękujemy Ci za każdy dzień, który spędzamy razem, za każdą chwilę radości i za każdą łzę, która nas zbliża do Ciebie. Błogosław nasze córki, prowadź je i strzeż. Amen. Drodzy przyjaciele, modlitwa to także akt miłosierdzia. Kiedy modlimy się za nasze córki, wyrażamy naszą miłość do nich, ale także naszą miłość do Boga. Jak mówi święta Jan, MY miłujemy, ponieważ Bóg sam pierwszy nas umiłował 1 J 4 i 19 setnych. Niech nasza modlitwa będzie wyrazem tej miłości, która płynie z serca Boga i która ogarnia nasze córki. W tej chwili modlitwy chciałbym, abyśmy pomyśleli o tych wszystkich sytuacjach, w których nasze córki potrzebują naszej modlitwy. Może to być trudny egzamin, ważna decyzja, choroba czy zwątpienie. Niech nasza modlitwa będzie jak światło, które rozprasza ciemności i prowadzi nasze córki do Boga. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. J 8 i 12 setnych, oświeć nasze córki swoją światłością. Daj im mądrość, aby podejmowały dobre decyzje, daj im siłę, aby przetrwały trudne chwile, daj im pokój, aby zawsze czuły Twoją obecność w swoim sercu. Amen. Drodzy bracia i siostry, modlitwa to także akt pokoju. Kiedy modlimy się za nasze córki, wyrażamy naszą nadzieję, że Bóg zatroszczy się o nie, że poprowadzi je bezpieczną drogą i że uczyni je narzędziami swojej miłości. Jak mówi święta Paweł, a nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany RZ 5 i 5. Niech nasza modlitwa będzie pełna nadziei, że Bóg uczyni cuda w życiu naszych córek. W tej chwili modlitwy chciałbym, abyśmy pomyśleli o tych wszystkich sytuacjach, w których nasze córki potrzebują naszej modlitwy.
Może to być trudny egzamin, ważna decyzja, choroba czy zwątpienie. Niech nasza modlitwa będzie jak światło, które rozprasza ciemności i prowadzi nasze córki do Boga. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. J 8 i 12 setnych, oświeć nasze córki swoją światłością. Daj im mądrość, aby podejmowały dobre decyzje, daj im siłę, aby przetrwały trudne chwile, daj im pokój, aby zawsze czuły Twoją obecność w swoim sercu. Amen. Drodzy przyjaciele, modlitwa to także akt wiary. Kiedy modlimy się za nasze córki, wyrażamy naszą wiarę, że Bóg zatroszczy się o nie, że poprowadzi je bezpieczną drogą i że uczyni je narzędziami swojej miłości. Jak mówi święta Paweł, wiara zaś jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy, HBR 11 i 1 dziesiąta. Niech nasza modlitwa będzie pełna wiary, że Bóg uczyni cuda w życiu naszych córek. W tej chwili modlitwy chciałbym, abyśmy pomyśleli o tych wszystkich sytuacjach, w których nasze córki potrzebują naszej modlitwy. Może to być trudny egzamin, ważna decyzja, choroba czy zwątpienie. Niech nasza modlitwa będzie jak światło, które rozprasza ciemności i prowadzi nasze córki do Boga. Panie Jezu, Ty, który powiedziałeś, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. J 8 i 12 setnych, oświeć nasze córki swoją światłością. Daj im mądrość, aby podejmowały dobre decyzje, daj im siłę, aby przetrwały trudne chwile, daj im pokój, aby zawsze czuły Twoją obecność w swoim sercu. Amen. Dziękujemy Ci, Panie, za to spotkanie w modlitwie. Wiemy, że Ty słyszysz każdą naszą prośbę, że jesteś blisko, że Twoja miłość nigdy się nie kończy. Kochani, niech ta modlitwa będzie dla Was źródłem nadziei. Bóg działa w naszym życiu, nawet gdy Go nie widzimy. On kocha nasze córki bardziej, niż my jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Dlatego ufajcie. Powierzcie Mu swoje troski. Oddajcie Mu wszystko. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli poczułeś Bożą obecność, zostaw komentarz i podziel się swoimi myślami. Niech ten kanał będzie miejscem duchowego wzrostu i wspólnej modlitwy. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj Świątynię Światła i bądźmy razem w wierze. Niech Bóg was błogosławi, niech Jego pokój was prowadzi, niech Jego miłość was wypełnia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.